Analiza mowy ciała syna Donalda Trumpa. Kilka dni temu Barron Trump został wywołany przez swojego ojca przed ogromną publicznością. Gdy nagle cała uwaga pada na ciebie, zazwyczaj wywołuje to stres i dyskomfort. Jednak Barron zrobił świetną robotę. Zobaczmy. Po pierwsze, ekspansywna postawa. Łokieć oddalony od tułowia, ręka mocno wyciągnięta do przodu. Wysyła to sygnał pewności siebie. Zaciśnięta pięść w górze to również pozytywny gest liderów świadczący o ich nieugiętości i sile. Skinięcie głową w akcie podziękowania oraz pierwszy lekki uśmiech. Te dwa gesty ocieplają jego wizerunek. Potem dzieje się bardzo ciekawa rzecz. Wskazanie palcem na kogoś i kciuk w górę. To dodaje charyzmy liderom. Wskazanie palcem pokazuje autorytet, ale zaraz jest ocieplony kciukiem w górę. Ręce złożone z tyłu. Kolejny sygnał liderów pokazujący kompetencje i autorytet. Oklaski trwają dalej. Ten gest między innymi wysyła sygnał, że pomimo tak długiego aplauzu czuje się z tym komfortowo, jest pewny siebie. I na koniec połączenie uśmiechu kącikiem ust oraz lekkiego zadarcia głowy do góry. Pokazuje, że czuje się pewnie, będąc pod presją. Podsumowując, wysłał bardzo dużo sygnałów kompetencji i kilka sygnałów ocieplających. Ostatecznie zrobił wrażenie kompetentnego młodego lidera.